Witam wszystkich. Czaga, czyli błyskoporek podkorowy, jako hubka, podpałka, rozpałka. Kiedyś pokazywałem tego grzyba pasożyta, że można zrobić taką herbatkę, napar z tego. Bardzo fajnie to smakowało. Dzisiaj pokażę, czy jest to możliwe użycie tego jako takiej rozpałki. Niektóre osoby używają tego z krzesiwem kowalskim. Ja akurat takiego nie mam, więc pokażę zwykłe, syntetyczne. No ale to też daje iskry, więc sprawdzimy, czy takie coś działa. Ja mam tu oczywiście wersję taką wysuszoną w domu. Taką bezpośrednio, jeśli zerwiemy z drzewa, to jest zazwyczaj dosyć wilgotna, zwłaszcza jeśli padało. Nie wiem, czy da się w postaci takiego proszku podpalić, czy to trzeba takimi kawałeczkami. Nigdy tego nie próbowałem, więc zaraz zobaczymy, czy w ogóle to działa. No i jedziemy. No jakby iskra złapała. No trochę się dymiło. W zasadzie chyba jeszcze się trochę... No zbyt mało to się tli. Nie wiem, może z takim większym kawałkiem. Albo po prostu trzeba więcej tego proszku użyć. No coś nie za bardzo to działa.
Widać, że tak lekko się tli. Taki dymek idzie. Trzeba to było trochę rozdmuchać. Chyba jednak nie za bardzo to się nadaje. No powiedziałbym, że to kiepska podpałka czy rozpałka. Chociaż tam lekko się tli. Zobaczymy ten większy kawałek. No chyba coś nie bardzo. Chociaż w jakimś tam filmie widziałem, że dawało to radę. A czemu u mnie nie idzie? No chociaż tam lekko się to tli. No jednak działa. Oczywiście ja użyłem tutaj sznurka jutowego lub konopnego. Już nie pamiętam, jaki to był. Można użyć też szczytów traw suchych. No ale jak widać jednak to działa. W takim kawałku i raczej nie chciało się to podpalić. Wszystko trzeba zrobić na taki drobny proszek. No i powiedzmy, że dało się to podpalić.
No pewnie więcej tego by było trzeba trochę zużyć. Co najmniej 2 razy więcej niż ja pokazałem. No więc powiedzmy taka dla mnie średnia alternatywa, jeśli chodzi o rozpałkę. No tyle, że można ją czasami znaleźć w lesie. Oczywiście nie jest tak łatwo, bo to czasami jest bardzo wysoko na drzewie, więc raczej nie dosięgniemy. Chyba że rośnie to na jakimś powalonym drzewie. To bez problemu, ale jak dla mnie to trochę kiepskawa podpałka. Hubka czy tam rozpałka, jak to tam chce ktoś nazwać. No i to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o taki eksperyment. Zapewne większa ilość to lepszy efekt by był. Po prostu trzeba sobie więcej tego naskrobać. A takie w całości raczej za bardzo to się nie nadaje. No i to tyle, jeśli chodzi o ten film.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.